Siemasz byczki, z tej strony Nieruzna. Jak widzicie, nie jestem sama, bo jest ze mną Julchix, lecz nie gada ze mną, bo po prostu nie chciała. Niestety, ale może kiedyś z nią nagram jakiś odcinek i ogólnie powiem wam, że od razu na starcie też was przepraszam, że dawno nie było żadnego odcinka, ale po prostu nie miałam warunków, nie miałam mikrofonu dobrego ani nic, a teraz jak możecie zauważyć, mam mikrofon, więc tak, i w ogóle to jak będę mówiła jakoś tak, jakby to powiedzieć, tak, <laughs> Jezu, no tak wstydliwie, to wybaczcie mi, ale po prostu nie umiem być śmieszna na odcinkach, tym bardziej jak nagrywam sama, więc tak, ale postaram się i jak widzicie, no jest ze mną Julchix, będzie ze mną na arenkach, ale po prostu nie będzie ze mną na razie gadała, więc tak, więc idziemy na pierwszą arenkę. Dobra, byczki, <laughs> jestem na pierwszej arenie. No i nie wiem, co będę do was gadała, bo po prostu nie wiem, nie umiem do was gadać. Tak więc wybaczcie mi za to, ale mam nadzieję, że niedługo jakby się przyzwyczaję do nagrywania i będę coś do was ciekawego gadać. Tam jest Julchix, to jej na razie nie będziemy bić oczywiście. Ona się już tam bije. To ona? Nie, to nie ona się bije. Dobra, <laughs> nieważne. My sobie pójdziemy w takim razie... Wika. <laughs> Wika to też moja koleżanka. Pozdrawiam serdecznie. Pójdźmy do tej Julii. <laughs> Ją zabijmy. No kurde, ej, bo umrzemy. Fuck. W dupę, w dupę. O dobra, udało się. <laughs> Wybaczcie za te słowo, ale po prostu zawsze tak reaguję, jak gram w Skywarsy. Znaczy w Skywars. I w ogóle to... Jezu, jak się nie umiem do was gadać. Wybaczcie, że cały czas mówię w ogóle i tak dalej, ale po prostu ja naprawdę nie wiem, co ja mam do was gadać. Ale ogólnie chciałam powiedzieć, że będę też nagrywała na innych serwerach, z innych serwerów odcinki, na innych trybach, na przykład Bedwarsy, na pewno będą Bedwarsy. Nieważne, po prostu będą. I nie wiem, ale jeszcze pewnie jakieś będą. Robimy klepę? No robimy. No, tak. Tak, tak. Dobra, Wika robi arenkę, to my sobie poczekamy chwilę.
2,000 years later.
Może jej napiszę w ogóle, że nagrywam. W ogóle to nagrywam. Hach.
To się wysłało w ogóle? Ej, bo ja mam jakiś słaby net w ogóle chyba. Ajajaj. Ojej, no ale mi wraca. Kurde. No, zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje, gdy Janek po prostu nagrywam. No, tak. <laughs> Dobra. To bije, to klepa. Tak, okej, no to idę do ciebie, Wika. Muszę zjeść refilka. I mam nadzieję, że wygramy. Bijemy się od razu, czy jak? Odliczać będziesz? Na go się bijemy, okej. 3, 2, 1, go. Nie, muszę to wygrać, kurde. O nie, ja mam lagi. Co się dzieje z moim Co jest, kurde? Serio na odcinku i nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Dobra, tak więc jesteśmy na kolejnej arence i w ogóle jak widzieliście, miałam słaby net, teraz już jest chyba lepiej i w ogóle prawie bym wam zapomniała powiedzieć, że jak zauważyliście, mam nowy baner i awatar i ogólnie to nie robiłam go sama, tylko zrobił mi go Kamil, którego kanał będzie w opisie i serdecznie zapraszam, bo naprawdę fajne filmiki nagrywam. Naprawdę polecam sobie pooglądać. W ogóle też zauważyliście pewnie, że mam elitę. Elitę mam też właśnie, jakby to powiedzieć, dzięki Kamilowi, bo po prostu wygrałam w konkursie u niego. Tak więc tak. Ale lagi masz. No mam lagi, mam, no. O nie, Jezu. Ej, what the fuck w ogóle, co się stało? I patrzcie, co się dzieje, no. No i... Aj, poczekajcie. Dobra, więc jestem na kolejnej arence. Mam problemy z netem cały czas, więc nie wiem, czy w ogóle ta arenka zostanie wstawiona do odcinka, bo jak będę miała tutaj na tej arence duże lagi, to jest prawdopodobieństwo, że nie. Po prostu jest masakra z tym moim internetem ostatnio, więc naprawdę mi wybaczcie. I wybaczcie mi też, jak będę używała przekleństw i w ogóle, ale jestem naprawdę zła. Noż kurwa.
Nie, no nie wierzę po prostu, nie? Kurwa. Dobra. Dobra, a więc jesteśmy na kolejnej arence znowu, byczki. I chyba już z netem jest lepiej. No, było gorzej wcześniej, więc tak. Mam nadzieję, że już się ogarnęło mniej więcej. No naprawdę, po prostu chcę dla was nagrać odcinek w końcu po 4 miesiącach, ale nie mogę, bo muszę mieć słaby internet oczywiście. O, dobra, chyba zabiliśmy właśnie jedną osobę. Tak, dobrze. O, ale coś mnie już... Nie no, 3 kreski, ludzie. Tu jest Gorek. Aha, zostałam z nim. O, klucz ma Julia. Kluczyk. No nie, no ja nie mogę, nie. Jak ja mam grać z tym netem? Nie wierzę w to po prostu, nie wierzę. Ja pierdolę. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence znowu. Byczki. Nie no, to jest... Nie wiem, to brzmi cringe'owo, przepraszam was. No, ale jesteśmy po prostu znowu kolejny raz z rzędu na kolejnej arence. Mamy słaby internet, tak. Jest po prostu super, zajebiście i w ogóle. Jakby, jak ja naprawdę będę przeklinała albo coś, to po prostu mi wybaczcie, ale ja naprawdę nad tym nie panuję, bo jestem naprawdę zła, chcę dla was nagrać odcinek, ale nie mogę. Znaczy, no niby teraz nagrywam, ale w słabych warunkach bym powiedziała raczej. Dobra, zabiliśmy jedną osobę chyba. Tak. Fajnie. Fajnie, że chociaż po jednej osobie na takich warunkach no, zabijamy. O Jezus! Nie no. No i ja pierdzielę. Szkoda gadać po prostu. Szkoda gadać. Kolejna arenka. Boże, nie umiem gadać. Myślę, że to będzie przedostatnia arena i po kolejnej arence idziemy. Znaczy, Boże, idziemy, kończymy, bo po prostu nie mam siły do tego internetu i po prostu nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś też długi, bo jest to dopiero mój drugi odcinek, więc nie chcę, żeby był jakiś długi. W ogóle postaram się, żeby jakość była jak najlepsza, więc tak, nie będzie taka zła jak ostatnio, więc tym się nie przejmujcie. Kurde, nie. Czemu wszyscy do mnie przychodzą, nie? Serio. Fokus po prostu ludzie na mnie mają. Ja nie mam pojęcia. No i przegraliśmy.
Dobra, teraz już będzie ostatnia arena. Naprawdę przepraszam was, że ten odcinek nie jest ciekawy, ale po prostu chciałam, żebyście w końcu mieli nowy odcinek jakiś. Więc tak. Dobra, musimy tym razem naprawdę, ostatnia arenka, musimy się postarać. Pójdziemy sobie tutaj. O nie. Kim jesteś? No weź odejdź, no. Ja nie wierzę po prostu, nie? Kurde, no nie, no nie. Dobra, może pooglądajmy sobie jeszcze, jak tam Julia gra. No klepcie się, Julia. Aha, w ogóle co jest? Julia ma sojusz z nim? Aha, zabiła go, dobra. Tak więc to już na tyle w tym odcinku. No i co jeszcze wam by tutaj powiedzieć? No zostawcie łapkę w górę i suba. No i dzwoneczek. Oczywiście. Jeszcze mi się zacięło. No super. Tak, więc po prostu to nic mówić. Kolejny odcinek pojawi się pewnie niebawem. Trzymajcie się. Pa, pa.